Cześć piękni ludzie, ja jestem Heviro, po drugiej stronie jest...
Frono, cześć.
I dzisiaj recenzujemy dla was Wojnę o żarcie, Shokugeki no Soumę, rozdział numer 113, Zapomniane warzywa.
I od razu taka informacja na początek. Jak wiecie, albo pewnie nie wiecie, Soma dostało anime, Jezus Maria, wyszedł pierwszy odcinek.
Dokładnie, i o tym odcinku pogadamy w piątek.
Tak. Może zdąży wyjść nawet drugi.
Bo mamy więcej czasu. Dokładnie, dlatego będziemy mogli porównać, czy to tylko pierwszy odcinek jest tak wybajeżony, tak samo jak było na przykład z Naruto Shippudenem. Dobra, ale lecimy dalej. I słuchajcie, ten rozdział jest poświęcony Shinomii.
Fajnie, bo to jest fajna postać, całkiem ciekawa, a dowiadujemy się o tym, dlaczego Shinomiya wybrał akurat francuską kuchnię, która jest... To jest też fajne jest ta ciekawostka, tam jest powiedziane właśnie, że kuchnia japońska to jest coś takiego, że oni zwracają dużą uwagę na to, żeby było jak najmniej przygotowania tych składników, a najlepiej jakby coś...
Żeby było jak najbardziej świeże.
Tak, żeby coś było kurwa nawet surowe, dlatego ich narodową potrawą jest ugotowany ryż z surową rybą.
Yeah.
A kuchnia francuska kładzie nacisk na przetworzenie tych składników, jakieś smażenie, gotowanie, żeby tego było jak najwięcej, żeby wydobyć smak. I to mi się też w sumie podoba, że nie jest dużo fanserwisu, tak, za to też lubię tą serię. Jest fabuła, shonenowa, ale fabuła.
Dokładnie.
Trudno, 100 chapterów to nie jest tak naprawdę dużo. Soma co prawda pędzi, więc możemy się chyba wypowiedzieć, że okej, fabuła jest spoko.
No tak, bo zobacz, niewiele więcej już tak naprawdę Assassination Classroom już się zbliża do końca tak naprawdę.
Dokładnie. Co też mnie, co też, chociaż też nie przedłużałbym takiego tytułu.
Tak, bo ma za dużo takich granic.
I dokładnie. A zresztą autor sam sobie wyznaczył. Jeśli sam sobie wyznaczył, to spoko.
No dobra. Tak. Wolę to niż na przykład w Tytanach. O Jezu, ludziom się spodobało, będę napierdalał więcej. Czas na rewolucję!
Nie, teraz są płonące tytani.
Nie no, jak wiesz, jak zobaczyłem faceta odwróconego, którego dusili fekaliami, powiedziałem, kurwa nie.
<laughs> Radwie, nie, okej. O tytanach możemy sobie też osobny nagrać.
Dobra, słuchajcie, lecimy dalej. Co jest zajebiste? Zajebiste tutaj jest to, że Shinomiya chce gotować francuską restaurację, dobra, kuchnię.
Kuchnię.
Dlaczego? Bo Shinomiya pochodził z biednej rodziny i jego rodzina oszczędzała, żeby móc się przynajmniej troszeczkę rozerwać na tyle, na ile ich było stać. Czyli poszli do dobrej restauracji.
Dokładnie.
Tam jego mama spróbowała francuskiego jedzenia, które było dla nich przepyszne po prostu. I Shinomiya postanowił, że będzie tak karmił swoją matkę. Dlatego matka razem ze znajomymi ze szkoły i z nauczycielami przyszli na ostatnie godziny
I to było takie fajne, bo jak pamiętacie, Shinomiya to był, no dobra, nie będę obijał w bawełnę, nawet dla swoich współpracowników, na początku, zwłaszcza jak się pojawił dopiero, to był niezły skurwysyn.
przed otwarcia.
Kawał skurwiela po prostu.
No on był.
A tutaj, wiesz, okazuje się, że on pochodzi generalnie z jakiejś wioski, która używa własnego dialektu. Zaprosił teraz ich do swojej restauracji, zje z nimi obiad, rozmawia sobie z matką, jako zupełnie inna osoba. I to tak, że ocieplił się jego, naprawdę ocieplił mi się jego wizerunek. Do tego stopnia, że teraz myślę, że to jedna z moich ulubionych postaci w tym
Tak, i on... Tak, i on mi bardzo... Ja bardzo chciałbym, żeby Souma był bardzo podobny do Shinomii, jak dorośnie i będzie miał swoją restaurację.
Dokładnie.
I mamy wyjaśnienie, dlaczego Shinomiya, podbijając francuską kuchnię we Francji, czyli no...
Mhm.
Wraca do Japonii. Dlaczego? Bo chce się nauczyć korzeni swojej kuchni.
Tak, i właśnie te zapomniane warzywa, które są tytułem tego chapteru.
Tak, bo... Tak, i właśnie on dlatego używa tych, wiecie, tego octu wielkiego i tych innych, takich zapomnianych przypraw, warzyw, bo
Jarmuszu na przykład. Czy wiecie, co to jest jarmuż? Nie wiecie, co to jest jarmuż. Ja wiem, co to jest jarmuż. To jest taki szpinak. Takie liście zielone, które się gotuje. Nawet go jadłem, nie smakuje mi.
tak, ale słuchajcie, bo to jest właśnie dobrze pokazane, bo są takie samosiejki i w ogóle warzywa, które wszędzie są, które są tak naprawdę jedzone tylko w najgorszych warunkach, czyli podczas wojny. Dlatego na wschodzie ich nie jedzą, a w Japonii, jako że jest mniejsza powierzchnia upraw, jest mniej wszystkiego, dokładnie, dlatego u nich to częściej wykorzystują, dlatego jest właśnie historia, że byli tam jacy, że byli tam, tak, po prostu, historia wojenna.
Mhm. Mają same kamienie. Historia wojenna po prostu, że jest grupka ludzi i oni właśnie, że Japonia, no wiecie, jak się potoczyła historia Japonii, nie? Zrzucili im dwie bombki i generalnie łatwo nie było.
Tak.
Ale to też nawet w mangach i w anime widać, jak jeśli mamy przedstawionego jakiegoś bohatera, który, nie wiem, jest biedny po prostu, no to on idzie na przykład do parku nazbierać żołędzi albo zbiera jakieś zioła przy drodze.
Tak, i je zje po prostu, ale słuchajcie, ale ogólnie
Dokładnie.
Tu chodzi o to, że to było coś takiego, fascynującego, że nawet ta opowieść, nawet coś, co powinno być załatwione tak, po prostu chcę odkryć korzenie swojej kuchni, jakoś zostało ubrane i bardzo mi się to podoba, bo to widać, że ktoś siedzi przy tej mandze i nie tylko wyszukując dań.
Dań, przepisów, bo też chyba na końcu tomików też są przepisy.
No i cycków, ale no...
<laughs> Ale teraz myślę, to jest norma w shonenach.
No prawie, bo powiedzmy sobie w X-Hunterze no nie ma <laughs> tyle cycków.
Ale jest clown pedofil.
No dobra, ale słuchajcie, ale i tak, jeżeli chodzi o cycki, z tym rozdziałem dostajemy oczyszczoną stronę kolorową z
<laughs> Tak.
zeszłego rozdziału, więc mamy cycki pełną piersią.
Dokładnie. Moja nowa tapeta na telefon chyba.
To tak powiem. <laughs> Dobra, słuchajcie, nie przedłużamy tego, ale naprawdę, Somę czytajcie, Somę oglądajcie i mam nadzieję, że któryś z polskich wydawców wyda Somę.
Dokładnie. Zwłaszcza, że myślę, jak już powiedzieliśmy na początku, nie będzie to pewnie długi tytuł.
Nie będzie, ja myślę, że się zamknie poniżej 400 max. Ale dobra, słuchajcie, koniec i dlatego ja wam powiem na koniec dobrą rzecz. Karmicie swoich rodziców jak najlepiej, bo oni was karmili przez całe życie do tej pory. I tym oto optymistycznym zdaniem kończymy na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć!
Trzymajcie się, cześć.